Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy czwartek, 3 czerwca. Dzisiaj w liturgii obchodzimy uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza liturgia słowa, kochani, pokazuje takie Boże prowadzenie. Pierwsze czytanie, drugie czytanie i Ewangelia tworzą taką pewną całość, pewną myśl, którą Pan Bóg konsekwentnie prowadził przez całą historię zbawienia. Po pierwsze, w Starym Testamencie, w Księdze Wyjścia, mowa jest o tym, że Bóg przemówił, dał kamienne tablice, na których przekazał 10 przykazań Bożych, a więc Słowo Boga. Pod górą Synaj Mojżesz zbudował ołtarz i złożył ofiarę Panu Bogu. Krew z tej ofiary, z tego zwierzęcia służyła do tego, aby pokropić ludzi na pamiątkę tego przymierza zawartego pomiędzy Panem Bogiem a ludźmi. Natomiast w drugim czytaniu, kochani, z listu do Hebrajczyków mowa jest o tym, że już nie krew cielców i kozów, które były składane na przebłaganie za nasze grzechy, ale krew Jezusa Chrystusa, baranka niepokalanego. Natomiast w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus ustanawia nową ofiarę, ofiarę chleba i wina. Popatrzmy, kochani, na takie Boże prowadzenie. W Starym Testamencie składa się ofiarę z baranka. Jego krew obmywa z grzechów tych, którzy składają. W Nowym Testamencie Pan Jezus jako niewinny baranek ofiarowuje swoje życie za grzechy nasze. Jego krew ratuje nas od grzechów. Natomiast ustanawiając nową ofiarę, bezkrwawą ofiarę, Pan Jezus przywołuje moc swojej jedynej, niepowtarzalnej ofiary, przywołuje owoce tej ofiary w czasie każdej mszy świętej, kiedy powtarzamy słowo Pana Jezusa: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, bierzcie i pijcie, to jest krew moja. Kochani, Pan Bóg chce z nami takiej żywej, mocnej relacji. W Starym Testamencie ta relacja nazywana była przymierzem pomiędzy człowiekiem a Bogiem. W Nowym Testamencie jest to relacja oparta na miłości. Pan Bóg tak bardzo Ciebie ukochał i mnie, że zesłał swojego Syna, który przelał swoją krew dla naszego zbawienia. Nie musimy już zabijać baranków. Tamte baranki tak naprawdę nie były w stanie i nie są w stanie i nigdy nie będą w stanie zgładzić grzechów naszych. Tylko moc baranka paschalnego, którym jest sam Jezus Chrystus, który swoją krwią nas odkupił. I dzisiaj, kochani, obchodzimy uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej. Chcemy dziękować Panu Bogu, że On chce z nami tej relacji. On chce być blisko nas, chce być bliżej niż koszula na naszym ciele. On chce wejść w nas. A ponieważ Pan Jezus bardzo chce tej relacji, więc dzisiaj w Boże Ciało wychodzi na ulice miast i miejscowości, zagląda do okien i nawet wobec tych wszystkich, którzy gdzieś tam są zamknięci, którzy gdzieś tam ukradkiem wyglądają sobie. On chce im wszystkim błogosławić. Powiem wam, jakie jest uczucie mnie, kapłana, który niesie Najświętszy Sakrament. Czuję się tak jak taki osiołek, kiedy Pan Jezus wjeżdża do Jerozolimy. Czuję się, że ja nie jestem wcale ważny, ale że On jest ważny i to jest właśnie moje szczęście. Kiedy tak niosę Pana Jezusa i widzę, jak ludzie klękają, jak ludzie również przyjmują Boże błogosławieństwo, widzę, jak Pan Jezus jest ważny, widzę to w ich oczach, to po prostu nie da się tego ukryć. I dlatego, kochani, jest to ogromny przywilej wszystkich tych osiołków, wszystkich tych kapłanów, którzy niosą Pana Jezusa. Na zakończenie, kochani, już z mojego pokoju przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.